Bartku, witam Cię dzisiaj jako dyrektorze czego?
Dzień dobry, panie dyrektorze basenów katowickich.
Dzień dobry, witam Państwa jako dyrektor basenów katowickich, a ze mną jest dyrektor kopert parkingowych w mieście Katowice.
Bardzo mi miło, drodzy państwo. Po koperty do mnie. Znaczy z kopertami, po koperty
No, jak krzykniecie siostro basen, nie, bracie basen, to ja pojawię się z basenem.
z basenem. A ja z kopertą. Żółtą.
Z żółtą kartką. Może od tego tematu zaczniemy.
Zacznijmy od żółtego.
Dobrze.
To co? Trochę czasu minęło. Kurz pobitewny opadł.
Dokładnie. Przeziębienia wyleczone, ponieważ wiem, że niektórzy nabawili się stojąc w deszczu.
No, ja się nie dziwię, jak stałeś 2 godziny w deszczu na rynku, protestowałeś przeciwko polityce prezydenta, bo mówimy o katoproteście.
Mówimy o katoproteście.
No to ja się nie dziwię, że się ludzie przeziębili, bo pogoda była bardzo niesprzyjająca.
Jak się czułeś, jak wychodziłeś wtedy? To sobota była przed południem z domu?
To jeszcze nie padało wtedy.
A, jeszcze nie pada, bo jak ja wyszedłem, to akurat lunęło i sobie pomyślałem, Boże, żeby tam chociaż z 50 osób przyszło.
Tak, wiesz co, ja wychodziłem, to jeszcze nie padało, bo byłem trochę wcześniej, jak zwykle zresztą. Ale jak już się zbierali ludzie, zaczęło kapać. Potem coraz, coraz mocniej zaczęło kapać. No i tak już właściwie padało do końca. Czyli 2 godziny bite padało.
No, do końca dnia, bo potem jeszcze też spędziłem czas na pikniku na Dąbrówce Małej.
Mhm.
Pozdrawiam prezydenta Woźniaka.
No dobrze, ale wróćmy do tego katoprotestu.
Kato protest za nami. Moim zdaniem wielki sukces.
Moim zdaniem też, powiem Ci, no było na pewno sporo ponad 200 ludzi. To na pewno, dlatego że rozdawali organizatorzy takie żółte kartki, no i rozdali 200 na pewno.
Tak. No i
I nie było żadnej na ziemi i nie wszyscy mieli kartki.
miałem takie wrażenie, że ci, którzy byli na początku, zostali przez całe półtorej godziny ponad tego wydarzenia i słuchali.
Tak, tak. Znaczy powiem Ci, no co najmniej jakieś 85% tego wydarzenia byli wszyscy, tak?
Tak.
Rzeczywiście. Końcówka, wolny mikrofon, trochę poszedł.
No to jest zawsze ryzyko, bo nie wiesz, kto ci tam przyjdzie, no i faktycznie było tam trochę oszołomstwa polityków, no i nie wszyscy chcieli tego słuchać.
Tak. I tam już trochę ludzi zrezygnowało, tak. Mhm. Ale jest jedna rzecz, która mnie utkwiła szczególnie w pamięci. Coś mi tu lata.
No, co takiego?
I powiem Ci, byłem zaskoczony tym, że tak, ludzi przyszło sporo. Jak na protesty katowickie, to naprawdę był spektakularny sukces.
I tym bardziej w taką pogodę.
Tak. Strach pomyśleć, co by było, jakby była lepsza pogoda.
Strach dla ciebie czy dla pana Marcina?
Myślę, że dla pana prezydenta. Ale wiesz co, utkwiło mi jakby jedna rzecz, bo na całym proteście przyszli też radni.
No, całkiem sporo tam było radnych.
Tak, całkiem policzmy.
No.
Beata Bala,
Beata Bala, z tej frakcji politycznej był jeszcze Adam Lejman-Gąska
Barbara Wnęk-Gabor, 3, Patrycja Grolik, to jest 4, 4 i 5 Dawid Durał.
i Patrycja Grolik. Tak. No Dawid Durał był i nawet przemawiał.
Tak.
Zresztą
Przemawiał, zresztą Ewa, nie Ewa, tylko Barbara Wnęk-Gabor też przemawiała, zabrała głos na końcu.
Barbara też. No i posłanka Kołodziej też przemawiała, także tam...
No ale jeżeli chodzi o radnych, było 5.
Tak.
A mamy w Radzie Miasta?
28.
Okej, no i oczywistym było to, że nie przyjdzie żaden radny forum.
Czemu oczywistym dla ciebie to było? Przecież dostali zaproszenia przez Biuro Rady Miasta, mieli informację oficjalną, że jest takie wydarzenie. Jeśli jest to osoba, taki radny zainteresowana problemami w mieście, to chyba
Ale wiesz co, ale radni rządzący, należący do forum samorządowego, moim zdaniem nie są zainteresowani tym, co mieszkańcy jakby chcą i mają do powiedzenia.
rządzący.
Oni są zainteresowani realizacją polityki prezydenta Krupy i jego dworu. Natomiast wiesz co, no rozczarowało mnie to, że tak, przewodniczący Makowski się nie pojawił, jego prawa ręka w postaci radnego Borkowskiego też się nie pojawiła.
To prawda. No może byli na pikniku akurat na Ligocie.
Powiem Ci więcej, nawet nie było radnego Adama Szymczyka, który właściwie jest wszędzie zawsze i wrzuca selfiaczki i go nie było.
Faktycznie. Taka oczywista postać.
No on jest wszędzie, nie?
Na każdym jednym wydarzeniu miejskim jest oczywiście Adam Szymczyk.
Tak, no i jest.
Jest.
To tu go nie było.
Może akurat Rosa gdzieś miała wyjazdowy piknik i musiał ją wspierać.
No wiesz, ale z drugiej strony jest radnym, który powinien tutaj interesować się głosem mieszkańców i jednak ci ludzie, którzy przyszli, wymagali jakby inaczej, mogli oczekiwać odrobiny zainteresowania ze strony swoich tutaj, powiedzmy, reprezentantów tutaj w władzach samorządowych, nie?
No ale no Adama zabrakło, ale było chyba trzech przewodniczących albo zarządzających radami jednostek pomocniczych z rad dzielnic.
Były rady zarządzające, tak, były, rzeczywiście. I to te rzeczywiście prężnie działające, które próbują coś zrobić dla mieszkańców, tak? Bo była przewodnicząca
To są te prezydenckie takie? Nie, te drugie.
Wiesz co, to są te, które działają na rzecz mieszkańców, tak? Ja bym ich nie oceniał przez pryzmat tego, czy one są proprezydenckie, czy są antyprezydenckie, czy są dalej. One po prostu chcą coś dobrego po sobie w dzielnicy zostawić, tak?
Mhm.
I korzystają z takich możliwości, jakie im tutaj prezydent zapewnia, więc różnie bywa, tak? Ale była przewodnicząca z Koszutki, był przewodniczący z Murcek, z Paderewy był jeszcze przewodniczący, to na pewno, bo też chyba głos zabierał.
Z Paderewy. Tak, dostał brawa.
Mhm. To tych zarejestrowałem, no, fakt.
No i kogo tam jeszcze mieliśmy? Kto nas zaskoczył?
Kto nas zaskoczył?
Miglance były różne?
Tak, no, o właśnie, tutaj człowiek od Miglancy był rzeczywiście, no, porwał tłum.
No bo właśnie, ja nie wiem jak wy, ale ja miałem takie wrażenie, że raczej jestem na imprezie na Uniwersytecie Śląskim i są takie pewne prelekcje akademickie wygłaszane, bardzo dużo faktów, bardzo dużo dat, liczby nawet się pojawiały konkretne.
Mhm.
A manifestacja ma swoje prawa.
No wiesz co, mokła. I jeszcze mokła w tym przypadku trochę.
I jeszcze mokła, no.
No więc rzeczywiście, wiesz co, powiem Ci tak, no 2 godziny to trwało chyba wszystko razem do kupy.
No, może bez 5 albo 10 minut.
Tak, ale tam tak. I ja myślę, że mając na uwadze aurę, która była, jakby tak to wszystko skrócić o połowę, to na pewno byłoby fajnie, nie?
Ja bym sobie więcej chciał poskandować, więcej pokrzyczeć. Tego mi trochę brakowało. Nie było zbyt wielu takich.
Ale krzyczeli ludzie i powiem Ci, wiesz co, bardzo mi się podobało to, że tak naprawdę były też głosy tutaj od uczestników tej demonstracji ze strony tłumu, które wychodziły same od siebie, nie były w żaden sposób inspirowane przez organizatorów, tylko ludzie rzeczywiście sami tam się aktywowali, tak?
Oczywiście.
I to było fajne.
No właśnie, bo powiedzmy sobie też, że Państwo mogą nas kojarzyć jako współorganizatorów tej imprezy, a nie czujemy się organizatorami.
Spontaniczne.
Na pewno jesteśmy osobami, które wspierają takie protesty i uważamy, że trzeba o nich mówić, warto promować, ale to nie my pisaliśmy teksty, które są na stronie Katoprotestu, nie my ustalaliśmy, kto ma mówić i o czym na samym proteście.
Tak. Powiedzmy więcej, jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał coś zmienić w swojej okolicy, będzie miał z czymś problem, to proszę do nas napisać. My przyjedziemy, nagramy materiał, no ale proces zdecydowanie udany. Radnych nie było i tutaj myślę, że radni ci jakby wielcy nieobecni, no to ja się czuję zawiedziony.
Bardzo, bardzo.
Powiem Ci, wydaje mi się, że radny Makowski, skoro robi kampanię do Sejmu, mógł tam być, mógł tam sobie głosy zdobywać, mógł z tymi ludźmi porozmawiać, upiekłby dwie pieczenie na jednym ogniu, a tak naprawdę pokazał, że mieszkańców ma w głębokim poważaniu.
No nie wybrał akurat tej imprezy, miał swoje priorytety, swoje powody,
Ja widziałem, że na koncercie był. Ale nie wiem, czy mi się, ja nie wiem, czy mi się dni pomyliły, czy nie, ale
robionym przez kolegę Warmuza. Wydaje mi się, że Alterfest, tak to się chyba ta impreza na Ligocie nazywa, była równo...
Amfifest.
Amfi?
No.
Amfi.
Czy Alfi? Jakoś tak, nie wiem. Nieważne. Był koncert na Zadolu. Bo to na Zadolu było, nie?
No i też padało, nie?
Co mamy dalej?
No dalej po całym tym katoproteście i po jakby stawianiu znaku równości, którego nie ma między prowokatorem a katoprotestem, mieliśmy pewną ofensywę politykierów, którzy...
Tak. Chcieli się z nami zaprzyjaźnić bardzo.
Bo wiecie, partia Konfederacja, cała ten archipelag partii pod szyldem Konfederacji przeżył całe wakacje, myśląc sobie, że idą po władzę, że będą mieć 20% na jesień poparcia. To się okazuje, że te sondaże były mocno przestrzelone.
Może mogę
Spadło im.
wszystko im weszło za bardzo.
No totalnie są w jakimś własnym świecie i myślą, że kanał prywatnie prowadzony przez dwie niezależne osoby to jest miejsce, gdzie my mamy obowiązek omawiania projektów populistycznych konfederackich.
Mhm. Tak. Natomiast my chcemy stanowczo powiedzieć, chyba tu się zgadzamy i nie będziemy rozmawiać z Konfederacją.
Tak, żyjemy też Nie bez przyczyny tutaj liczba mnoga. Żyjemy w społeczności baptystycznej, wielożeństwo nas interesuje i oczywiście związki monopłciowe.
Tak. I oprócz tego
Koledzy z konfy niech sobie to przetłumaczą, bo trudne słowa.
jeszcze uważamy, że kobiety powinny mieć zdecydowanie prawo głosu i powinny takich patałachów pogonić.
Umówmy się, że musimy mieć minimum szacunku do naszych gości, rozmówców, dlatego dzisiaj byliśmy w Urzędzie Miasta, może o tym wspomnimy.
Czekaj, jeszcze dokończmy. Generalnie jakby dla jasności myślę, że Państwo powinni wiedzieć, na Prowokatorze można rozmawiać o wszystkim. Nie musicie się Państwo z nami zgadzać, nie musicie się zgadzać z naszymi poglądami, my nie musimy się zgadzać z Waszymi poglądami, ale z każdym będziemy rozmawiać, każdy ma możliwość wypowiedzenia się pod dwoma warunkami.
No. No dawaj, bo ja teraz będę zaskoczony.
Po pierwsze, obowiązuje kultura
No tak, to już...
i bluzgi, wyzwiska, wyzywanie i tak dalej. Za to będziemy rozdawali bany.
To się źle czyta, proszę Państwa, to źle wygląda, darujcie sobie.
Tak, to jest pierwsza kwestia. I druga kwestia, Konfederacja też u nas nie jest mile widziana.
Nie, nie jest mile widziana. Ja myślę, że przedsiębiorcy, wolnościowcy, liberałowie gospodarczy powinni wystąpić z propozycją finansową jakąś, a nie roszczeniową, jak jakieś lewactwo, musicie o nas mówić.
Tak.
Spadaj, gościu, naprawdę.
A ja jako kapitalistyczny lewak, jedzący mięso i jeżdżący na rowerze, mówię zdecydowane nie.
No. Nawet Bartek mówi nie. No. Tak, następny temat, jaki mamy w głowie, no to nasza wizyta dzisiaj, a nie, to już będzie upublicznione.
Tak, w Urzędzie Miasta. O tym mieliśmy porozmawiać właśnie.
Bo właśnie, no chciałem powiedzieć, że jak się zaprasza gościa, to trzeba mieć do niego minimum szacunku, żeby tą rozmowę poprowadzić. Dlatego postanowiliśmy pójść na całość, nawiązując do naszego tajemniczego spotkania na rynku.
Tak, z 2 tygodnie temu, może 3, jakoś tak, spotkaliśmy na rynku prezydenta Marcina Krupę.
Tak, tak.
Wywiązała się rozmowa bardzo grzeczna, kulturalna. Nikt sobie nie dał tutaj po twarzy, nikt nikogo nie obrażał.
Ja ci powiem, że było mi bardzo miło, że prezydent od razu mnie rozpoznał.
Tak, od razu rozpoznał, że tak, daliśmy radę.
Ja go rozpoznałem też od razu. No.
Właśnie, mimo że
Miał taką chustkę harcerską, tak trochę kamuflaż,
tak, w każdym razie miła rozmowa, od słowa do słowa pojawiło się zaproszenie ze strony prowokatora do prezydenta.
którego zaproszenia nie wykluczył pan Marcin Krupa.
Tak, usłyszeliśmy, że prezydent nasze zaproszenie rozważy, w związku z tym, kując żelazo póki gorące, jeszcze przed wyborami, bo potem to wiadomo, że już nie ma takiego ciśnienia. Dzisiaj
Oficjalne pismo w biurze podawczym Urzędu Miasta na rynku.
zaprosiliśmy pana prezydenta do rozmowy w dogodnym dla niego terminie i miejscu.
Na takich samych warunkach jak wszystkie inne gościnie i goście w naszym kanale były podejmowane.
Tak, i oczywiście zamierzamy pana prezydenta zapytać o różne rzeczy. Nie obyło się <laughs> bez zabawnej sytuacji, ponieważ kręcąc tutaj złożenie tego dokumentu, <laughs> pojawiła się straż miejska z pytaniem, co robimy.
No.
No ale jak usłyszeli, że kręcimy, a nie rzucamy kamieniami w urząd, to stwierdzili, że kręcenie jest jeszcze legalne, także mogliśmy dokończyć.
Oni mają tyle tych kamer, na każdym kroku teraz, na każdym skrzyżowaniu instalują kamery, a my tak tylko z jedną.
Ty, to my głupi jesteśmy. Ty, ale my głupi, zamiast kręcić to, to trzeba było wystąpić do Urzędu Miasta, żeby nam udostępnili ten film z tej kamery. Byśmy wmontowali.
No pewnie, no, nie jedna. Na pewno tam kamera nas nagrywała.
Można by z kilku kamer od razu ujęcie puścić. Dobra, ale zobaczymy, jaka będzie tutaj reakcja pana prezydenta.
No.
No bo patrząc na to tak, skoro złożyliśmy oficjalne pismo do pana prezydenta, no bo tak to należy traktować, no to powinniśmy dostać odpowiedź i pewnie nastąpi to za jakieś 2 tygodnie, tak?
To dostaniemy też odpowiedź.
Bo to chyba 14 dni jest, nie?
No, nie, no chyba 30.
Czy 3? A nie, tak?
Tak, to standardowo zawsze 30 dni urzędy mają na odpowiedź.
Dobra, no ale to generalnie, dobra, ale generalnie zakładamy, że Państwu w niedalekiej przyszłości doniesiemy, jaka była odpowiedź pana prezydenta. Oczywiście jak pan prezydent nie będzie chciał wystąpić, to się nie obrazimy. Dalej będziemy robić swoje.
Ja się trochę obrażę. A tylko troszeczkę.
Ale będziesz robił swoje?
A to niezależnie zupełnie.
<laughs> Dobra.
Jak prezydent się zgodzi, też będę robił swoje.
Dobrze, to następna była kwestia, czyli było tak, było kato protest, był pan prezydent i zaproszenie. Teraz tak, państwo do nas piszecie w różny sposób, zachęcamy, bardzo sobie to cenimy. I dzisiaj byliśmy w drodze na Ligotę do przedszkola numer 16, ponieważ doszły nas słuchy, że to jest jedno z nielicznych przedszkoli chyba w Katowicach, które nie złożyło do budżetu obywatelskiego żadnego projektu w celu naprawy ogrodzenia, chodnika, jakby jakichś tam bieżących remontów w okolicy tego przedszkola. No i przedszkole jest w opłakanym stanie, wali się, sypie i tak dalej. Szanujemy, że przedszkole tutaj powiedzmy rozumie ideę budżetu obywatelskiego, natomiast ubolewamy nad tym, że miasto nie wywiązuje się ze swoich obowiązków w stosunku do placówki, którą zarządza.
To przedszkole jest na Koszalińskiej, na tak zwanym getcie ligockim. Faktycznie tam bezpośrednie sąsiedztwo tego przedszkola cieszyło się złą sławą. Nie, bez przyczyny plac zaraz obok nazywał się Pachnioły. Nie dlatego, że było dużo kwiatów, tylko dlatego, że panowie tam tak powiedzmy, którzy przesiadywali non-stop na ławeczkach, wonieli. Teraz to już nie są Pachnioły, tylko plac mas partnerskich. Zostało super odremontowane, a rzut kamieniem, czyli przejście przez jedną bramę i jesteśmy na wewnętrznym dziedzińcu, na którym jest to przedszkole. No i się sypie, i się wali.
Tak, no i miasto się ewidentnie nie wywiązuje tutaj. Prawdopodobnie jak popatrzylibyśmy w budżet miasta na kolejny rok, to się okaże, że na remonty przedszkoli czy tego przedszkola zapisano okrągłe 0 zł, tak jak to miało miejsce na przykład z zakupem książek do bibliotek.
Zakup książek do bibliotek musi podlegać plebiscytowi mieszkańców? Czy w ogóle chcemy tego, czy nie?
No wyobraź sobie, to radny Durał generalnie policzył i się okazało, że za 700 tysięcy złotych złożyli tutaj mieszkańcy wniosków do budżetu obywatelskiego na zakup książek, a w budżecie miasta na książki jest 0 złotych.
Czy to nie jest tak, że co roku wydawane są książki? No, no. Rok rocznie 0 zł. No to musimy Rezygnować z czegoś, bo wiecie, jak głosujecie w budżecie obywatelskim, no to wybieracie powiedzmy 20% z tych wszystkich projektów, bo nie ma aż tylu pieniędzy, żeby zrealizować wszystkie, więc jak zdecydujemy się na zakup książek, to nie kupimy na przykład wozu strażackiego.
No nie.
Jak wyremontujemy szatnię w jednej szkole, to nie będziemy mogli zrobić na przykład placu zabaw w innym miejscu.
Tak, a generalnie idea jest taka, że to Państwo mieli sobie wymyślić na przykład jakąś dziwną ławeczkę do, nie wiem, uprawiania jogi na przykład u Was na skwerku na dzielnicy i to mogliby Państwo zrealizować z budżetu obywatelskiego. A
No ale nie ma szans w starciu z przedszkolami, szkołami, które no, na piknikach teraz wrześniowych, zapoznawczych w szkołach można było 4 komputery wystawić i rodzice cyk, cyk, cyk szybko głosowali na wiadomo które projekty.
tak, oprócz tego dzieci chodzą w ramach lekcji głosować i tutaj nauczyciel mówi, głosujemy na projekt taki i taki, dzieci klikają, dzienniki, tak, no mogą głosować dzieci.
Dzieci?
Mhm.
No to nawet nie wiedziałem.
Tak, mogą głosować, nie musisz być tam pełnoletnim. W każdym razie tak, do przedszkola nie dojechaliśmy, ale wrzucamy zdjęcie, które otrzymaliśmy od naszego widza i szanujemy, że przedszkole nie złożyło wniosku. Z bólem serca sugerujemy, żeby taki wniosek w przyszłym roku złożyć, no bo chyba nie będziecie mieli szansy Państwo na to, żeby Wam to przedszkole wyremontowali.
No raczej nic się nie zmieni. A nie, wybory są jakieś.
Tak, dobra, to jest to. Byliśmy na osiedlu Witosa, to przy okazji wizytowaliśmy budowę Domu Kultury na Witosa.
Tak. Był tam chyba nawet jeden jakiś robotnik o godzinie 16.
Tak. Nawet się budowało, mury już stały. Dobrze, co mamy dalej?
Pną do góry, niech się mury. Nie wiem.
To pozdrawiamy serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Namaste.